Szczęść Boże, w moim wystąpieniu zwrócę uwagę najpierw bardzo krótko na temat historii polskiej emigracji do Irlandii. Jest to bardzo młoda emigracja, ma dopiero szesnaście lat i chciałbym też opowiedzieć o kilku inicjatywach podjętych na terenie Duszpasterstwa Polskiego w Irlandii w celu wspierania rodzin emigracyjnych. To będzie poparte slajdami, zdjęcie jest więcej warte aniżeli tysiąc słów. Przed dwa tysiące czwartym rokiem w Irlandii mieszkało około stu osób, Polaków i Polek. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej do dwa tysiące siódmego roku na Zieloną Wyspę przybyło ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy emigrantów z Polski, dwieście tysięcy do Republiki Irlandii, a pięćdziesiąt tysięcy do Irlandii Północnej, która jest częścią Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Jest to zupełnie inna jurysdykcja, zupełnie inny kraj, ale cała wyspa ma jeden episkopat irlandzki, także w sensie prawa kościelnego Irlandia nie jest podzielona. W dwa tysiące piątym roku zostało formalnie ustanowione Duszpasterstwo Polskie w Irlandii. W dwa tysiące szóstym roku polscy emigranci otrzymali od arcybiskupa Diarmuida Martina kościół świętego Audoena w centrum Dublina. I to jest właśnie nasz kościół, to jest fronton tego kościoła. Przy tym kościele mamy średniowieczny kościół z trzynastego wieku. Bardzo proszę przesunąć slajd. Tamten średniowieczny kościół jest otoczony ładnym parkiem, więc bardzo ładne miejsce do, do spotkań. Dzięki temu Polacy z różnych organizacji mogą się spotykać przy naszym kościele. Spotykają się tutaj różne grupy religijne i organizacje polonijne. Na następnym slajdzie będziemy mieli okazję zobaczyć jeszcze część tego starego kościoła. Tam w głębi jest nasz kościół, trochę powyżej. I kolejny slajd pokazuje przedstawicieli różnych organizacji. Akurat teraz jesteśmy wewnątrz naszego kościoła. Tak wygląda nasz kościół, bardzo imponująco wygląda wewnątrz.
Po dwa tysiące dziesiątym roku, a formalnie w dwa tysiące czternastym roku, rozpoczął na terenie diecezji Cork, miasta Cork, działalność Domowy Kościół. Bardzo proszę o przesunięcie tego slajdu. Tutaj akurat są przedstawiciele różnych organizacji społecznych i religijnych. I z prawej strony też jest Irlandczyk, który mocno współpracuje, reprezentuje też grupę Irlandczyków, która korzysta z naszego kościoła. A kolejny slajd, ósmy, to jest też ogródek koło naszego kościoła. Ten slajd pokazuje dzień skupienia, to są właściwie rekolekcje. Pierwsza rekolekcja domowego kościoła, które odbyły się koło Dublina. Kościół domowy rozpoczął swoją działalność w Cork najpierw w dwa tysiące czternastym roku, później w dwa tysiące piętnastym roku rozpoczął swoją działalność Kościół domowy u nas w Dublinie, no i później rozszerzył się na całą wyspę. Na następnym slajdzie zobaczymy, to jest slajd z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj mamy do czynienia z rekolekcjami, właściwie z takim dniem skupienia, który był zorganizowany dla par animatorskich kręgów domowego kościoła. Idziemy dalej. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące piętnastego roku sześćdziesiąt dwa procent uprawnionych do udziału w referendum poparło legislację małżeństw między osobami tej samej płci w Irlandii. Później trzy lata, dwudziestego dziewiątego maja, sześćdziesiąt sześć procent uprawnionych do udziału w referendum poparło zniesienie ósmej poprawki w Konstytucji Republiki Irlandii, która zakazywała aborcji. Tylko trzydzieści trzy procent głosowało przeciw zniesieniu tej poprawki. Członkowie różnych grup działających przy duszpasterstwie polskim w Irlandii, w Irlandii zaangażowali się wraz z irlandzkimi katolikami w różne akcje mające na celu wyjaśnienie nauki Kościoła o małżeństwie i czym jest aborcja. Udział ten polegał na udziale w manifestacjach, w rozdawaniu ulotek na ulicach, rozmowach z przechodniami, rozwieszaniu plakatów i banerów. Przechodzimy teraz do Światowego Spotkania Rodzin w Dublinie.
Z papieżem. Odbyło się ono w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, dwa miesiące po referendum, które zniosło prawo chroniące życie nienarodzonych. Kolejne zdjęcie, na nim widzimy na pewno znanych przez wielu państwa Martę i Henryka Kuczajów, ksiądz Wadzim, ksiądz Matej. Dalej widzimy tutaj kolejne zdjęcie, na którym jest Ada Wolska. Zaraz do niej wrócę. Jest to zdjęcie z dwa tysiące osiemnastego roku. Kościół Świętego Audoena został wybrany przez organizację Światowego Spotkania Rodziny jako jeden z siedmiu kościołów pielgrzymich. Miał on być otwarty przez cały czas trwania Światowego Spotkania Rodzin. Wewnątrz zorganizowaliśmy wystawę, która była poświęcona rodzinie chrześcijańskiej. Kościół w tym czasie odwiedziło kilka tysięcy pielgrzymów. Ada Wolska zorganizowała w tym czasie specjalną grupę, która przyjęła nazwę Strażnicy Audoena. Obsługiwała ona pielgrzymów. Do obsługi pielgrzymów włączył się też Domowy Kościół, Szkoła Ewangelizacji Cyryl Metody, Stowarzyszenie Spotkań Małżeńskich oraz inne grupy z Duszpasterstwa Polskiego. Pani Ada Wolska została w tym roku mianowana przez księdza biskupa Wiesława Lechowicza członkiem Polskiej Rady Duszpasterstwa Europy Zachodniej z Irlandii. Slajd trzynasty pokazuje uczestników mszy świętej zorganizowanej przez Domowy Kościół dla polskojęzycznych uczestników Światowego Spotkania Rodzin. We mszy świętej udział wzięli biskupi z Białorusi, Ukrainy oraz z wielu różnych, uczestnicy z wielu różnych krajów europejskich. W duszpasterskiej trosce o rodzinę niezastąpiony jest kontakt personalny. Bardzo proszę o tę fotografię, to jest moja bardzo ulubiona, ulubiona fotografia. Przekonuje tutaj dwulatka Samuela do tego, jak bardzo ważna jest rodzina. Wydaje się, że rozumie chłopak. Pierwszy kongres rodzin, który odbył się w Paryżu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był bardzo ważny. Koordynatorka Szkoły Ewangelizacji Cyryl Metody z Dublina wygłasza prelekcję zatytułowaną Czy temat przemocy dotyczy wspólnot chrześcijańskich? Właśnie podczas tego kongresu, spotkania w La Ferté miałem też okazję spotkać księdza doktora Czarnowskiego i tam podjęliśmy ostatecznie decyzję o tym, ażeby rozpocząć kursy poradnictwa rodzinnego i teologiczno-katechetyczny w Dublinie. Przez cały rok poprzedzający to spotkanie dostawałem bez przerwy telefony od pani Grażyny Koszałka, która, użyję tego słowa, nękała mnie, no ale wreszcie osiągnęła, co chciała. Ten kurs rozpoczął się w styczniu tego roku. Dwa pierwsze spotkania odbyły się w stylu stacjonarnym i wydawało się, że w związku z pandemią i z lockdown to wszystko się załamie, ale wspomnę tutaj mojego poprzednika. Opatrznościowo zorganizował on platformę edukacyjną, o której przed chwilą mówił, także ja zostawię ten temat. I dzięki tej platformie ten kurs jest kontynuowany. Uczestnicy, około pięćdziesięciu uczestnicy tych dwóch kursów, systematycznie raz w miesiącu spotykają się z wykładowcami z trzech różnych uniwersytetów. To jest zdjęcie, które pokazuje uczestników tego kursu. Na pierwsze spotkanie przyjechał ksiądz doktor Czarnowski, ksiądz profesor Andrzej Pryba, którego też zobaczymy tutaj zaraz na zdjęciu. Jest bardzo dużo entuzjazmu wśród uczestników tego kursu. Muszę już kończyć nasze spotkanie. Chciałbym zakończyć je pewną konkluzją. Otóż w ostatnią sobotę zorganizowałem po raz pierwszy w życiu kurs przedmałżeński, korzystając z techniki Zoomu. To była pierwsza część, będzie jeszcze druga i będą też osobiste spotkania, ale natchnęło to mnie do tego, ażeby zastanowić się nad tym, czy nie możemy takiej hybrydowej metody wykorzystać przy stworzeniu trzech ośrodków poradnictwa rodzinnego: Dublin, Cork i Belfast. Będziemy mogli to robić w taki sposób, który wykorzysta technikę online, no a tam, gdzie to będzie możliwe, będziemy mogli to robić w systemie stacjonarnym. Serdecznie dziękuję organizatorom dzisiejszego spotkania, dzisiejszej konferencji za umożliwienie mi podzielenia się tym, co się dzieje na terenie Duszpasterstwa Polskiego w Irlandii. Cieszę się, że mogłem w tym gremium podzielić się tymi opiniami. Życzę dużo owoców z tego spotkania.